Stacja nadawcza, tutaj docierają odpady z terenu naszego miasta. Za pomocą tej ładowarki jest to zagarniane na taśmociąg obniżony, znoszącym taśmociągiem idzie do kabiny wstępnego sortowania i tam są wybierane odpady, które mogą zakłócić proces sortowania, czyli jakieś duże kartony, bo dalej przechodzą przez sito i mogłoby to zatkać, odpady wielkogabarytowe oraz szkło. Szkło dlatego, że potem też przechodzi przez system sit, butelki szklane by uległy rozbiciu i byśmy mogli ich nie wyodrębnić. Czyli doszliśmy do etapu, że wyciągamy duże odpady kartonu, odpady wielkogabarytowe oraz opakowania ze szkła. Jeżeli już te odpady, które mogą zakłócić proces sortowania, są wyodrębnione, odpady idą do tego dużego żółtego urządzenia. Jest to sito bębnowe, które ma różne wielkości oczek. Wydzielamy tam trzy frakcje, czyli pod względem wielkości odpadów do 8 cm jedna frakcja, potem jest między 8 a 20 cm i powyżej 20 cm, czyli jest to ten element mechanicznego sortowania. Ta frakcja najdrobniejsza do 80 mm, czyli do 8 cm, przechodzi przez separator metali żelaznych. Tutaj wyodrębniane są jakieś wkręty, gwoździe, kapsle, nakrętki, klucze, to co trafi do odpadów, wpada w odpowiedni pojemnik. Natomiast ta frakcja jest jeszcze wydzielana na dwie różne. Idzie do drugiego sita, gdzie wyodrębniana jest najdrobniejsza frakcja mineralna, którą wykorzystujemy do budowy obwałowania na składowisku odpadów. A to, co jest tą frakcją wyższą, między 20 mm a 80, idzie do firmy zewnętrznej, ponieważ badania wykazują, że tam jest najwięcej odpadów ulegających biodegradacji. Czyli jeżeli mieszkańcy wrzucają obierki do śmieci, to one wypadną nam do tego kontenera. Firma to bierze, doczyszcza, poddaje procesowi kompostowania. To, co nie zostaje wysortowane, idzie do kontenerów i jest to tak zwany balast posortowniczy. Pewnie jeszcze byśmy mogli coś odzyskać, ale taśma też ma określoną prędkość, ludzie też mają określoną możliwość, natomiast są to z reguły najdrobniejsze frakcje, które nie można w ciągu normalnej pracy linii wyciągnąć. Czyli to wszystko stanowi balast i to idzie na składowisko balastu, które znajduje się na terenie tego obiektu. Tutaj mamy zespół separatorów, czyli możemy mechanicznie wysortować odpady metalowe do tego kontenera, czyli wszystkie konserwy, jakieś puszki, tutaj do kuwety opakowanie z metali nieżelaznych. Każdy z tych odpadów należy jeszcze ręcznie dosortować, bo jeżeli konserwa po ananasie na przykład jest w worku foliowym, w torebce foliowej, to separator nie wyciągnie jej z tej torebki, tylko wyrzuci razem z tą torebką. Jesteśmy W części hali, który zarówno stanowi nadawę numer 2, jak również magazyn surowców gotowych. Jeżeli chodzi o tą nadawę, to tutaj pani dyrektor o tym mówiła, jest lej zasypowy, gdzie nakładane są odpady, które trzeba doczyścić. Jeżeli jest dobry stan tych odpadów, wrzucamy do tego leja i to idzie już do jednej kabiny i jest to rozdzielane. Wykorzystywane jest to zgodnie z założeniami technologicznymi, na przykład do sortowania selektywnej zbiórki. Są instalacje, które potrafią wydobyć wszystkie elementy takiego opakowania, zarówno papier, jak również tworzywa sztuczne, jak również folię aluminiową, która w środku w większości przypadków jest wyłożona. Mamy też odbiorcę, czy zainteresowanego odbiorcy, który na przykład to mieli i poprzez prasowanie wytwarza płyty, które są wykorzystywane w budownictwie do szalowania na przykład fundamentów, czyli do przemysłu budowlanego. Z separatora metali żelaznych, z trzech źródeł, że tak powiem, czyli te wszystkie konserwy, puszki, to jest separatora, który mieliśmy okazję poznać. Ta drobna frakcja to jest przed sitem, o którym też mówiłem, te wszystkie nakrętki, gwoździe, jak również mamy na tym punkcie selektywnego zbierania odpadów komunalnych dostarczane są też odpady wielkogabarytowe i tam panowie to rozbierają i jeżeli są jakieś elementy krzeseł, komputera, sama na przykład obudowa, to jest to tutaj przywożone, wywożone do huty z stali.